Dzisiaj przyjrzymy się bliżej czemuś, co nazywa się edukacją zróżnicowaną. To jest model, który, no cóż, idzie trochę pod prąd standardowemu podejściu do nauki. Ma zupełnie inne spojrzenie na cały ten proces. Więc zanurzmy się w ten temat i zobaczmy, co tak naprawdę go wyróżnia i jakie są jego kluczowe założenia.
No i proszę, już ten cytat na samym początku właściwie mówi nam wszystko. Trafia prosto w sedno. Edukacja, która stawia w centrum osobę. Czyli co? To znaczy, że wszystko kręci się wokół konkretnego ucznia, jego rozwoju, jego potrzeb. Nie chodzi o to, żeby wszystkich uczyć tak samo, ale żeby skupić się na tym, co dla tej jednej, konkretnej osoby jest najważniejsze na jej drodze.
Okej, no to pytanie brzmi, na czym to tak naprawdę polega? Jak w praktyce wygląda taka edukacja, która jest, no właśnie, skoncentrowana na osobie? Bo od razu powiem, że jest tu jedno absolutnie fundamentalne założenie, które odróżnia ten model od praktycznie wszystkiego, co znamy z tradycyjnych szkół.
Otóż w samym centrum tego podejścia jest pomysł, żeby dziewczęta i chłopcy uczyli się w osobnych klasach. Ale, i to jest absolutnie kluczowe, podstawa programowa, te same wartości, te same cele edukacyjne, to wszystko pozostaje dokładnie takie samo dla wszystkich. Więc to jest jakby rozróżnienie w formie, w sposobie prowadzenia zajęć, ale absolutnie nie w treści.
I tutaj dochodzimy do bardzo, bardzo istotnej różnicy w myśleniu, bo zwolennicy tego systemu z całych sił podkreślają, że to nie jest edukacja, która oddziela. To nie o to chodzi. Oni mówią, że to jest edukacja, która dostosowuje. To trochę tak, jakbyśmy nie budowali muru, ale tworzyli dwie różne ścieżki prowadzące do tego samego celu. Cała idea opiera się na dopasowaniu metod do tego, co uważa się za naturalne różnice w tempie i stylu rozwoju dziewcząt i chłopców.
No dobrze, można pomyśleć, że to jest dość odważne podejście. Więc naturalnie pojawia się pytanie, dlaczego to właściwie ma działać? Jakie konkretnie korzyści ma to przynosić? Zobaczmy, na jakie rezultaty powołują się szkoły i osoby, które ten model stosują.
Zgodnie z materiałami źródłowymi, lista tych korzyści jest naprawdę wielowymiarowa. Mówi się na przykład o wzroście efektywności nauki, o tym, że łatwiej jest się skupić, ale to idzie o wiele dalej. Chodzi też o wzmacnianie tej wewnętrznej motywacji, o budowanie zdrowej pewności siebie. Jednym z argumentów jest to, że eliminuje się taką niepotrzebną presję czy rywalizację między chłopcami a dziewczętami, co pozwala nauczycielom lepiej trafiać w potrzeby uczniów i tworzyć, no cóż, po prostu bezpieczniejsze środowisko dla ich emocjonalnego rozwoju.
Okej, teoria brzmi ciekawie, ale jak to wszystko przekłada się na szkolną codzienność? Zobaczmy, jak ten model faktycznie funkcjonuje w praktyce krok po kroku. I ten proces widać tutaj doskonale. Zobaczmy, wszystko startuje od wspólnego fundamentu, czyli mamy ten sam program dla wszystkich. Krok drugi. Ścieżki się rozdzielają, bo metody nauczania są dostosowywane do specyfiki grup. Potem wchodzi coś niezwykle ważnego, indywidualny mentoring, czyli osobista opieka nad każdym uczniem. Czwarty punkt, bez którego to by nie zadziałało, to bliska współpraca z rodzicami.
I wreszcie, na samym końcu, te drogi znów się schodzą podczas wspólnych wydarzeń szkolnych, co spaja całą społeczność. Trzeba jednak pamiętać, że za tymi wszystkimi metodami, za całą tą strukturą kryje się coś znacznie głębszego. To nie jest tylko kwestia techniki nauczania. Ten model jest tak naprawdę zakorzeniony w bardzo konkretnej filozofii wychowania. I to ona nadaje temu wszystkiemu sens.
W tej filozofii jest takie mocne przekonanie, że edukacja to nie jest tylko i wyłącznie przekazywanie wiedzy. To, czego uczymy się z książek, to tak naprawdę dopiero punkt wyjścia. Prawdziwy cel leży znacznie, znacznie dalej.
Bo chodzi również, a może nawet przede wszystkim, o charakter, o odpowiedzialność i o relacje. Ostatecznym celem jest więc rozwój całej osoby, kształtowanie charakteru, uczenie odpowiedzialności za siebie i innych, no i wreszcie zdolność do budowania zdrowych relacji. To jest ten szerszy horyzont, do którego ten model aspiruje.
I tę filozofię można streścić w czterech głównych założeniach. Po pierwsze, wiara w to, że każdy uczeń ma swój absolutnie unikalny potencjał. Po drugie, świadomość, że rozwój człowieka przebiega etapami i trzeba to respektować. Po trzecie, szkoła nie zastępuje rodziców, ale ma ich wspierać w procesie wychowawczym. I wreszcie po czwarte, to co już wybrzmiało, edukacja to coś więcej niż wiedza, to charakter i relacje. To są właśnie te filary, na których opiera się cały system.
I to wszystko prowadzi nas do takiego szerszego, fundamentalnego pytania. Niezależnie od tego, jak oceniamy ten konkretny model, zmusza on do refleksji nad przyszłością edukacji w ogóle. Czy właśnie personalizacja, czyli takie maksymalne dopasowanie procesu nauki do jednostki, jest kierunkiem, w którym powinniśmy iść? Jak najlepiej wspierać unikalny potencjał każdego ucznia? To pytanie z pewnością zostaje z nami i jest otwarte na dyskusję.